W tym błogosławionym dniu dwudziestego piątego sierpnia, kiedy serca nasze zwracają się ku świętej rodzinie z Nazaretu, pamiętajmy o słowach Księgi Przysłów. Zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnej mądrości oraz o tym, co mówi nam Ewangelia według święta Mateusza. A kto przyjmuje jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Dziś, gdy powierzamy ten dzień opiece świętej rodziny, Jezusa, Maryi i Józefa, otwieramy nasze serca na miłość, która jest podstawą każdej prawdziwej rodziny. Święta rodzina z Nazaretu stanowi dla nas wzór życia w jedności, pokoju i wzajemnej miłości. To właśnie w tej małej, skromnej rodzinie z galilejskiego miasteczka Bóg postanowił się wcielić i pokazać nam, jak ważne jest życie rodzinne oparte na wierze, zaufaniu i wzajemnej trosce. Kiedy spoglądamy na świętą rodzinę, widzimy doskonały przykład posłuszeństwa woli Bożej. Maryja, która powiedziała swoje fiat, niech mi się stanie według słowa Twojego, pokazała nam, jak ważne jest zaufanie Bogu nawet wtedy, gdy nie rozumiemy Jego planów. Jej serce, przepełnione miłością i wiarą, stało się domem dla Syna Bożego. Józef, sprawiedliwy mąż, który przyjął to, co wydawało się niemożliwe, pokazał nam, że prawdziwa miłość oznacza gotowość do poświęceń i zaufanie Bożej opatrzności. A mały Jezus, który rósł w mądrości, wieku i łasce u Boga i ludzi, pokazał nam, jak ważne jest życie w rodzinie, gdzie panuje atmosfera miłości i wzajemnego szacunku. Ta święta rodzina nie żyła w luksusie czy bogactwie, przeciwnie, była to rodzina zwykłych ludzi, którzy jednak mieli w swoich sercach niezwykłe bogactwo wiary. Powierzając dziś nasz dzień świętej rodzinie, prosimy o błogosławieństwo dla naszych własnych rodzin. Niech Maryja, Matka Jezusa, będzie również naszą matką, która prowadzi nas do swojego Syna. Niech jej macierzyńska troska otacza nasze dzieci, nasze związki małżeńskie, nasze relacje z rodzicami i rodzeństwem. Maryja, która doświadczyła radości macierzyństwa, ale także bólu i cierpienia, rozumie nasze rodzinne trudności i wyzwania. Ona wie, co to znaczy martwić się o dziecko, troszczyć się o przyszłość, przeżywać momenty niepewności. Dlatego możemy z pełnym zaufaniem prosić ją o wstawiennictwo za naszymi rodzinami. Jej niepokalane serce, przepełnione miłością, pragnie objęć wszystkie nasze rodziny swoją macierzyńską opieką. Święty Józef, cieśla z Nazaretu, pokazuje nam, jak ważna jest rola ojca w rodzinie. Nie był on biologicznym ojcem Jezusa, ale stał się jego ziemskim opiekunem, nauczycielem i przewodnikiem. Józef uczył Jezusa swojego rzemiosła, przekazywał mu tradycję narodu wybranego, był dla niego przykładem pracowitości, uczciwości i pobożności. W ciszy swojego serca przyjął misję, której nie do końca rozumiał, ale której się oddał z całą miłością.
Święty Józef jest patronem ojców rodzin, patronem pracujących, patronem tych, którzy w milczeniu i skromności wypełniają swoje obowiązki. Gdy powierzamy mu nasze rodziny, prosimy go o to, aby pomógł nam być odpowiedzialnymi ojcami, mężami, synami, którzy potrafią chronić swoich bliskich i troszczyć się o ich dobro. Jezus, Syn Boży, który stał się człowiekiem, pokazał nam w świętej rodzinie, jak ważne jest posłuszeństwo rodzicom i szacunek dla starszych. Ewangelia mówi nam, że był im posłuszny. Ten, który jest Panem Wszechświata, poddał się autorytetu Maryi i Józefa, ucząc nas tym samym pokory i szacunku dla tych, którzy zostali nam powierzeni przez Boga jako nasi ziemski przewodnicy. Jezus w Nazarecie nie czynił cudów, nie głosił jeszcze publicznie Ewangelii, ale żył życiem zwykłej rodziny. Pracował, pomagał, uczył się, modlił się razem z Maryją i Józefem. To pokazuje nam, że świętość można osiągnąć w zwykłych, codziennych czynnościach, gdy wykonujemy je z miłością i w jedności z Bogiem. Powierzając się opiece świętej rodziny, prosimy także o łaskę przebaczenia w naszych rodzinach. Ile razy w relacjach rodzinnych potrzebujemy umiejętności przebaczania? Czasami to drobne sprawy, zapomniany obowiązek, nieprzemyślane słowo, brak uwagi. Czasami to poważniejsze krzywdy, zdrada, kłamstwo, zaniedbanie. Jezus, który nauczył nas modlić się przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy winowajcom naszym, pokazał nam w swojej ziemskiej rodzinie, że przebaczenie jest możliwe i konieczne. Bez przebaczenia nie ma prawdziwej miłości, nie ma pokoju, nie ma możliwości budowania trwałych więzi. Święta rodzina uczy nas także cierpliwości. Wychowywanie dzieci, budowanie związku małżeńskiego, troska o starszych rodziców, wszystko to wymaga ogromnej cierpliwości. Nie można oczekiwać, że wszystko będzie idealne od razu, że dzieci będą zawsze posłuszne, że małżonkowie nigdy się nie pokłócą, że rodzice zawsze będą rozumieli nasze decyzje. Potrzeba czasu, aby relacje mogły dojrzeć, aby ludzie mogli się poznać, zrozumieć, nauczyć się wzajemnej miłości. Maryja i Józef musieli się uczyć, jak być rodzicami dla tak wyjątkowego dziecka jak Jezus. Musieli rozeznawać, kiedy traktować go jak zwykłe dziecko, a kiedy rozpoznać w nim coś więcej. W świętej rodzinie znajdujemy także wzór do naśladowania w kwestii pracy. Józef był rzemieślnikiem, człowiekiem P R A C O W T Y M, który uczciwie zarabiał na życie dla swojej rodziny. Jezus, dorastając u jego boku, nauczył się szacunku dla pracy, rozumiał wartość trudu ludzkiego, wiedział, ile wysiłku kosztuje zarobienie chleba. Dlatego później, w swojej działalności publicznej, tak często używał przykładów z życia codziennego, z pracy na roli, w winnicy, przy budowaniu domu. Praca, wykonywana z miłością i dla dobra rodziny, jest rodzajem modlitwy, sposobem współpracy z Bogiem w dziele stworzenia. Święta rodzina pokazuje nam także, jak ważne jest przekazywanie wiary następnym pokoleniom. Maryja i Józef nauczyli Jezusa modlitw swojego narodu, prowadzili go do synagogi, pielgrzymowali z nim do Jerozolimy na święta.
Choć Jezus był Synem Bożym, jako człowiek musiał się uczyć tradycji i wiary swojego ludu. To piękny przykład dla rodziców. Wychowanie religijne dzieci nie polega tylko na posyłaniu ich na lekcje religii czy do kościoła, ale na codziennym świadectwie życia zgodnego z wiarą, na naturalnym dzieleniu się z dziećmi tym, co najważniejsze w naszym życiu. Gdy zastanawiamy się nad znaczeniem świętej rodziny dla naszego życia, warto zadać sobie pytanie, jak bardzo nasze rodziny przypominają rodzinę z Nazaretu? Czy w naszych domach panuje atmosfera miłości, szacunku i wzajemnej troski? Czy potrafimy słuchać siebie nawzajem, czy też każdy żyje swoim życiem, nie zwracając uwagi na potrzeby innych członków rodziny? Czy znajdujemy czas na wspólną modlitwę, rozmowę, czy też pochłaniają nas codzienne obowiązki do tego stopnia, że zapominamy o tym, co najważniejsze? Dziękujemy wszystkim, którzy zdecydowali się spędzić ten czas z nami w modlitwie i refleksji. Jesteście na kanale Świątynia Światła, miejscu, gdzie każdego dnia możecie otrzymywać duchowe wsparcie, codzienną porcję modlitw i błogosławieństw. To miejsce, gdzie łączymy się w jedności serca i ducha, aby razem wzywać Bożego błogosławieństwa na nasze życie i życie naszych bliskich. Czy czujecie, że święta rodzina, Jezus, Maryja i Józef otacza was dziś swoją szczególną opieką? Czy odczuwacie w swoich sercach pokój i zaufanie, które płynie z powierzenia się ich wstawiennictwu? To uczucie nie jest przypadkowe, to znak, że wasza modlitwa została usłyszana, że wasze serca otworzyły się na łaskę, która płynie z tego świętego domu w Nazarecie. Gdy powierzamy nasze rodziny opiece świętej rodziny, dzieje się coś pięknego, nasze ziemskie więzi zostają błogosławione przez tych, którzy doskonale wiedzą, co to znaczy być rodziną według zamysłu Bożego. Jeśli w waszych rodzinach są jakieś trudności, konflikty czy nieporozumienia, nie traćcie nadziei. Święta rodzina przeszła przez wiele prób, od pierwszych chwil, gdy Józef dowiedział się o ciąży Maryi, przez trudne chwile porodu w Betlejem, ucieczkę do Egiptu, aż po zagubienie dwunastoletniego Jezusa w świątyni. Każda z tych sytuacji mogła doprowadzić do kryzysu, ale miłość i zaufanie Bogu pozwoliły im przezwyciężyć wszystkie trudności. Tak samo może być w waszych rodzinach, gdy powierzycie swoje problemy świętej rodzinie, gdy będziecie się modlić o mądrość i łaskę, znajdziecie siłę, aby pokonać wszelkie przeszkody. Maryja, Matka Jezusa, rozumie serce każdej matki. Wie, co to znaczy martwić się o dziecko, troszczyć się o jego przyszłość, czasami nie rozumieć jego decyzji. Pamiętamy, jak w Kanie Galilejskiej wstawiała się za młodą parą, która znalazła się w kłopotliwej sytuacji. Tak samo dziś wstawia się za wszystkimi rodzinami, które potrzebują pomocy. Jej macierzyńskie serce nie może pozostać obojętne na nasze problemy i troski. Dlatego z pełnym zaufaniem możemy prosić ją, Mary Joe, Matko Świętej Rodziny, weź pod swoją opiekę nasze rodziny. Pomóż nam być lepszymi małżonkami, rodzicami, dziećmi. Naucz nas miłości, cierpliwości i przebaczenia.
Święty Józef, milczący święty, który tak wiele mówi swoim przykładem, jest szczególnym opiekunem ojców i mężów. W czasach, gdy role w rodzinie ulegają zmianom, gdy mężczyźni często czują się zagubieni co do swojej roli, święty Józef pokazuje, że prawdziwa męskość polega na odpowiedzialności, trosce o rodzinę, gotowości do poświęceń. Nie potrzeba wielu słów, aby być dobrym mężem i ojcem, potrzeba przede wszystkim miłości wyrażanej w czynach, w codziennej służbie rodzinie, w trosce o dobro żony i dzieci. Święty Józefie, opiekunie świętej rodziny, naucz nas być odpowiedzialnymi mężami i ojcami. Pomóż nam chronić nasze rodziny i troszczyć się o ich dobro. A Jezus, który w Nazarecie był posłuszny swoim rodzicom, uczy wszystkie dzieci szacunku do rodziców i starszych. W dzisiejszych czasach, gdy młodzi ludzie często kwestionują autorytet starszych, przykład Jezusa pokazuje, że posłuszeństwo nie jest oznaką słabości, ale mądrości. Ten, który był Panem Wszechświata, nie wstydził się być posłusznym Maryi i Józefowi. Oczywiście, posłuszeństwo ma swoje granice. Nie można być posłusznym, gdy prosi się nas o coś, co jest sprzeczne z sumieniem czy z wolą Bożą. Ale w zwykłych sprawach codziennych szacunek dla rodziców i starszych jest podstawą zdrowych relacji rodzinnych. Odpowiadając na pytanie, które zadaliśmy wcześniej, musimy szczerze przyznać, że nasze rodziny nie zawsze przypominają świętą rodzinę. Często brakuje nam cierpliwości, miłości, gotowości do przebaczenia. Czasami jesteśmy zbyt zajęci sobą, aby dostrzec potrzeby innych członków rodziny. Ale to nie powód do zniechęcenia, to wezwanie do pracy nad sobą, do ciągłego dążenia do ideału, który został nam ukazany w Nazarecie. Każdy dzień daje nam nową szansę na to, aby być lepszymi małżonkami, rodzicami, dziećmi. Praktyczne sposoby naśladowania świętej rodziny w naszym codziennym życiu są bardzo proste, ale wymagają konsekwencji. Po pierwsze, wspólna modlitwa, choć kilka minut dziennie spędzonych razem przed Bogiem może przemienić atmosferę w domu. Po drugie, wspólne posiłki. W miarę możliwości, przynajmniej jeden posiłek dziennie powinien być spożywany razem, bez telewizora, komputera czy telefonu, w atmosferze rozmowy i wzajemnego zainteresowania. Po trzecie, wyrażanie miłości słowami i gestami. Nie zakładajmy, że członkowie rodziny wiedzą, że ich kochamy, mówmy im o tym, okazujmy to przez objęcia, pocałunki, miłe słowa. Po czwarte, wzajemna pomoc w codziennych obowiązkach. Rodzina to zespół, gdzie każdy ma swoją rolę do odegrania, ale gdzie wszyscy są gotowi pomagać sobie nawzajem. Po piąte, spędzanie czasu razem, nie tylko przed telewizorem, ale w aktywny sposób. Spacery, gry, rozmowy, wspólne zajęcia. Po szóste, szacunek dla indywidualności każdego członka rodziny. Każdy ma prawo do własnych zainteresowań, przyjaźni, przestrzeni, ale w ramach rodzinnych wartości i zasad. Gdy powierzamy dziś nasze rodziny opiece świętej rodziny, pamiętajmy także o wszystkich tych, którzy nie mają rodzin, o sierotach, wdowach i wdowcach, o osobach samotnych, które tęsknią za ciepłem rodzinnego domu.
Święta rodzina poszerzyła swój krąg miłości, gdy Jezus z krzyża powierzył swoją matkę Janowi, a Jana matce. To pokazuje, że rodzina to nie tylko więzy krwi, ale także więzy serca. Możemy stać się rodziną dla tych, którzy są samotni, możemy otworzyć nasze domy i serca na potrzebujących. Modlitwa do świętej rodziny powinna towarzyszyć nam nie tylko dziś, ale każdego dnia. Gdy rano wstajemy, możemy prosić o błogosławieństwo na nadchodzący dzień. Gdy wieczorem kładziemy się spać, możemy dziękować za wszystkie łaski otrzymane w ciągu dnia i przeprosić za nasze błędy. Gdy stajemy przed trudnymi decyzjami dotyczącymi rodziny, możemy prosić o mądrość i rozeznanie. Gdy przeżywamy radosne chwile, możemy dzielić swoją radość ze świętą rodziną, która rozumie, co to znaczy być szczęśliwym w gronie najbliższych. Często zadajemy sobie pytanie, dlaczego w naszych rodzinach nie ma takiego pokoju jak w świętej rodzinie? Odpowiedź jest prosta, choć nie zawsze łatwa do zaakceptowania. Pokój w rodzinie zaczyna się od pokoju w naszych własnych sercach. Jeśli nosimy w sobie gniew, żal, niechęć do przebaczenia, jeśli jesteśmy nadmiernie skoncentrowani na sobie i swoich potrzebach, trudno nam będzie budować harmonijne relacje z innymi. Święta rodzina żyła w pokoju, bo każdy z jej członków był w pokoju z Bogiem i ze sobą. Maryja przyjęła wolę Bożą z całkowitym zaufaniem, Józef pokonał swoje wątpliwości i lęki, aby być posłusznym Bożemu planowi, a Jezus, mimo że był Synem Bożym, poddał się ludzkim ograniczeniom i doświadczeniom. Każdy z nich potrafił się wyrzec siebie dla dobra całej rodziny. To jest klucz do szczęścia rodzinnego, nie szukanie własnej korzyści, ale troska o dobro wszystkich członków rodziny. Czasami pytamy się też, jak możemy przekazać naszym dzieciom wartości, które wynosimy ze świętej rodziny? Najważniejsze jest nasze własne świadectwo życia. Dzieci uczą się bardziej przez to, co widzą, niż przez to, co słyszą. Jeśli będą widziały w nas szacunek do współmałżonka, troskę o rodzinę, modlitwę, uczciwość, gotowość do pomocy innym, same będą te wartości przyswajać. Nie wystarczy mówić dzieciom, że powinny się modlić, muszą widzieć nas modlących się. Nie wystarczy mówić o znaczeniu rodziny, muszą odczuwać, że rodzina jest dla nas priorytetem. Jeszcze jedno pytanie, które często sobie zadajemy. Co zrobić, gdy w rodzinie są głębokie podziały, gdy komunikacja jest zerwana, gdy wydaje się, że nie ma już nadziei na pojednanie? Święta rodzina przeszła przez dramatyczne chwile. Wyobraźmy sobie lęk Maryi i Józefa, gdy zagubili dwunastoletniego Jezusa. Przez trzy dni szukali go, przeżywając prawdziwy koszmar każdego rodzica. Ale nie dali się zwyciężyć rozpaczy, nie obwiniali siebie nawzajem, tylko wspólnie szukali rozwiązania. I znaleźli Jezusa w świątyni, gdzie czynił to, co uważał za najważniejsze. Zajmował się sprawami swojego Ojca. Ta historia uczy nas, że czasami członkowie naszej rodziny mogą zniknąć z naszego życia, nie fizycznie, ale emocjonalnie. Mogą zamknąć się w sobie, oddalić się od nas, wydawać się niedostępni.
Ale nie możemy się poddawać. Musimy ich szukać, cierpliwie, z miłością, bez oskarżeń i pretensji. I często okazuje się, że znaleźć ich możemy właśnie w świątyni, w modlitwie, w wierze, we wspólnym zwróceniu się do Boga. Czasami to, co nas dzieli, może stać się tym, co nas łączy, jeśli podejdziemy do problemów z wiarą i nadzieją. Dzisiaj, gdy kończymy nasze rozważania o powierzeniu tego dnia świętej rodzinie, zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Pomódlmy się najpierw modlitwą, która szczególnie pasuje do dzisiejszego tematu, modlitwą do świętej rodziny. Jezu, Mary Jo i Józefie, święta rodzino z Nazaretu, w Was kontemplujemy wspaniałość prawdziwej miłości, w Was ufnością się chronimy. Święta rodzino z Nazaretu, wzór i otucho wszystkich chrześcijańskich rodzin, wysłuchaj nasze modlitwy. Niech nasze domy będą miejscem modlitwy, pokoju i radości ewangelicznej. Niech będą szkołą ludzkich cnót i chrześcijańskiej miłości. Niech będą domowym sanktuarium, gdzie się szczerze kocha, wzajemnie szanuje, mówi prawdę, jest się sprawiedliwym i praktykuje solidarność. Święta rodzino z Nazaretu, niech rodziny nigdy więcej nie doświadczają przemocy, zamknięcia i podziału. Niech każdy, kto został zraniony albo zgorszony, szybko znajdzie pociechę, uzdrowienie. Amen. A teraz pomódlmy się razem modlitwą, którą Jezus nas nauczył, modlitwą Ojcze Nasz, Ojcze Nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Niech te słowa modlitwy pozostaną w waszych sercach i towarzyszą wam przez cały dzień. Proszę was, abyście w komentarzach napisali Amen, jeśli czujecie, że ta modlitwa dotknęła waszych serc, albo podzielcie się tym, co czujecie w swoich sercach po tej wspólnej modlitwie. Niech wasze słowa będą świadectwem tego, jak święta rodzina działa w waszym życiu. Wizualizujcie swoje błogosławieństwa i prośby jako już spełnione, gdyż Bóg, który działa przez świętą rodzinę, zna nasze potrzeby i pragnie naszego szczęścia. Dziękuję wam za ten wspólnie spędzony czas w modlitwie i refleksji. Jeśli to spotkanie było dla was błogosławieństwem, jeśli czujecie, że warto dzielić się takimi chwilami z innymi, zostańcie z nami. Subskrybujcie kanał Świątynia Światła, aby codziennie otrzymywać duchowe wsparcie i błogosławieństwa. Zostawcie like, jeśli ta modlitwa dotknęła waszych serc i podzielcie się w komentarzach swoimi doświadczeniami z modlitwy do świętej rodziny. Na ekranie pojawia się już kolejny film, który pozwoli wam kontynuować waszą duchową podróż i otrzymywać dalsze błogosławieństwa. Niech święta rodzina, Jezus, Maryja i Józef błogosławi wam i waszym rodzinom każdego dnia. Amen.